W Rogozinie rozpoczęły się prace przy budowie skateparku. To inwestycja, o którą zabiegali sami mieszkańcy, mówi wójt gminy Radzanowo.
O budowie skateparku w Rogozinie mówiliśmy już przez kilka lat tak naprawdę. Pierwsza część skateparku powstała kilka lat temu. Teraz opracowaliśmy kompleksowy projekt utworzenia tak naprawdę w tym miejscu zupełnie nowej infrastruktury i właśnie rusza pierwszy etap budowy. Przeznaczamy na ten cel ponad 250 tysięcy złotych. Docelowo budowa całości skateparku będzie rozłożona na dwa lub też nawet trzy etapy. Rogozino jest największą miejscowością obecnie na terenie gminy Radzanowo. Mamy tu bardzo dużo młodych ludzi, bardzo dużo młodzieży i właśnie w tym miejscu najczęściej oni się spotykają. Apelowali kilkukrotnie o stworzenie takiego miejsca, gdzie będą mogli w sposób aktywny spędzać czas i uważam, że właśnie skatepark będzie takim miejscem.
Prace na tym etapie powinny zakończyć się na początku grudnia. Dodajmy, na czas budowy plac zabaw oraz skwer przy Domu Ludowym w Rogozinie są czasowo wyłączone z użytkowania. W Radzanowie trwają prace modernizacyjne budynku Urzędu Gminy. Na ten remont pozyskano kolejny 1 000 000 złotych.
Jest to dla nas bardzo ważne wsparcie finansowe. Wsparcie te zostanie wykorzystane na drugi etap termomodernizacji budynku Urzędu Gminy w Radzanowie. Budynek Urzędu Gminy od początku swojego istnienia nigdy nie był w sposób kompleksowy modernizowany. Pierwszy etap tych prac już trwa, a dzięki pozyskanej w dniu dzisiejszym dotacji będziemy w stanie zrealizować drugi etap i zakończyć modernizację.
Dotacja pochodzi z programu Instrument Wsparcia Zadań Ważnych dla Równomiernego Rozwoju Województwa Mazowieckiego.
No jednym słowem Mazowsze się rozwija, pięknieje, no dzięki dużemu wysiłkowi samorządu województwa.
Dzięki temu dofinansowaniu już w przyszłym roku zrealizowany zostanie kolejny etap kompleksowych prac remontowych w Urzędzie Gminy.
To już ostatni etap przygotowań do budowy ścieżki pieszo-rowerowej przy drodze 567. Projekt wójta gminy Radzanowo wygrał w budżecie obywatelskim Mazowsza 2 lata temu. Teraz rozpoczęły się przygotowania do rozpoczęcia inwestycji.
Na terenie gminy Radzanowo w miejscowości Rogozino i tam też będziemy realizować około 400 metrów ścieżki pieszo-rowerowej wzdłuż drogi 567. Mamy już wykonawcę, termin też to jest marzec przyszłego roku, więc dość nieodległy i za chwilę naprawdę to bezpieczeństwo ruchu w tamtym obszarze naszego działania znacznie się poprawi.
Koszt prac realizowanych w ramach BOM przez Zarząd Dróg Wojewódzkich to ponad 2 miliony złotych.